Od pierwszego dnia rosyjskiej agresji na Ukrainie miejscowych Polaków, ale także i Ukraińców wspiera Fundacja Wolność i Demokracja. Dzięki współpracy z miejscowymi polskimi organizacjami i towarzystwami powstało już dwadzieścia punktów logistycznych, gdzie dociera pomoc humanitarna. Jedno z takich miejsc znajduje się w miasteczku Sądowa Wisznia.
Teraz takie trudne czasy tutaj u nas na Stary, ale też bardzo dziękujemy polskiej stronie, Polakom, jakie pomagają nam. Dużo ludzi też z naszej miejscowości bronią naszą Ukrainę. Parę osób już zginęło z naszej miejscowości.
Pomoc z Polski trafia nie tylko do miejscowych Polaków. Do Sądowej Wiszni oraz okolicznych wiosek cały czas przyjeżdżają uciekinierzy ze wschodu kraju.
Wszystko, czego potrzebujemy, dają nam. Naprawdę ludzie są bardzo dobrzy i przyjaźni. Wszyscy wierzący. Trochę inaczej niż u nas w Donbasie. Mieszkamy w akademiku. Nadal trochę pracuję online.
Pomoc, która dociera tu z Polski i innych państw, jest dużym wsparciem dla miejscowych władz. W Sądowej Wiszni i okolicach mieszka obecnie prawie siedmiuset uchodźców z obwodu charkowskiego, donieckiego i ługańskiego.
Люди поїхали без нічого.
Wielu z nich nie wie, czy ich mieszkania ocalały na terenach, gdzie toczą się walki. Mamy kilka rodzin z Mariupola, które straciły dorobek całego życia i nie mają dokąd wracać.
W Mościskach, piętnaście kilometrów od granicy z Polską, w siedzibie Domu Polskiego zorganizowano centrum pomocowe. Kilka miesięcy przed rozpoczęciem wojny przy wsparciu władz polskich i Fundacji Wolność i Demokracja budynek został całkowicie wyremontowany.
W Mościskach no, zostali starsi osoby, ponieważ wiemy, jak, jak to starsi osoby mówią, że z starego drzewa się nie przesadza. Nie chcieli uciekać, zostali w swoich domach. Jako prezes widziałem, że muszę im pomóc, bo, bo są tacy, którzy nawet no, nie mają sił, żeby pójść do sklepu i to trzeba było, trzeba było dostarczyć do domu, zaopiekować się tymi ludźmi.
Również dzięki polskim organizacjom na zachodzie Ukrainy działają punkty koordynacyjne, które przekazują pomoc humanitarną dalej na wschodnie tereny kraju.
Organizacje polskie są tak naprawdę na, e, bardzo zaangażowane w pomoc, w pomoc uchodźcom. W niektórych domach polskich powstały huby, do których jest dostarczana pomoc charytatywna, a dalej jest dzielona, transportowana właśnie na wschód. Jestem przekonana, że organizacje polskie odegrały, odgrywają bardzo ważną rolę.
Fundacja Wolność i Demokracja od jedenastu lat działa na rzecz pomocy Polakom na wschodzie, wspiera przemiany demokratyczne na terenach byłego Związku Sowieckiego. W czasie trwającej wojny ogromna pomoc jest kierowana nie tylko do Polaków na Ukrainie, ale wszystkich mieszkańców napadniętego kraju.